Czy wiesz, że twój mózg dosłownie kocha plotki? I nie, to nie znaczy, że jesteś wścibski. To czysta neurobiologia. Plotki to nie tylko gadka przy kawie. Dla twojego mózgu to strategia przetrwania. Serio. Zaraz ci to udowodnię. Aż 65% naszych codziennych rozmów to opowieści o innych ludziach. Dlaczego? Bo twój mózg chce wiedzieć, komu ufać, a kogo lepiej unikać. I teraz najciekawsze, kiedy słyszysz coś pikantnego, twój mózg aktywuje układ nagrody. Tak, tę samą część, która reaguje na czekoladę albo lajki w socialach. Plotki equals dopamina equals przyjemność. A z punktu widzenia ewolucji, dawniej przetrwanie zależało od tego, co wiedziałeś o innych. Kto kłamie, kto kradnie, kto wspiera. Twój mózg zapamiętał to jako coś mega ważnego. Więc, czy jesteś ciekawski? Twój mózg właśnie taki jest i nie ma się czego wstydzić. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz więcej treści o psychologii, motywacji i rozwoju osobistym, zasubskrybuj mój kanał. Kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Twoja opinia jest dla mnie ważna i pomaga tworzyć jeszcze lepsze materiały. Udostępnij ten film komuś, komu może się przydać. Razem możemy szerzyć wartościową wiedzę. Dzięki, że jesteś tutaj. Widzimy się w kolejnym odcinku.